Zademonstruję teraz manewr zwrot przez rufę. Zwrot przez rufę jest to przejście rufą jachtu linii wiatru z kursu pełny baksztag jednego halsu do kursu pełny baksztag drugiego halsu przy zachowaniu prędkości manewrowej oraz ciągłej cyrkulacji. Aby wykonać ten manewr prawidłowo, muszą być spełnione trzy warunki. Po pierwsze, musimy płynąć kursem pełny baksztag. Sprawdzam. Płyniemy kursem pół wiatr, więc musimy odpaść od wiatru. Prawy foka szot luzuj. Płyniemy teraz kursem pełny baksztag. Pierwszy warunek został spełniony. Drugi warunek, musimy mieć prędkość manewrową. Więc sprawdzam. Tak, mamy prędkość manewrową. Drugi warunek został spełniony. Trzeci warunek, musimy mieć wystarczająco dużo miejsca, aby wykonać ten manewr bezpiecznie. Więc sprawdzam, co się dzieje przed dziobem naszego jachtu, za naszą burtą zawietrzną, a także za rufą. Tak, mamy wystarczająco dużo miejsca, aby wykonać ten manewr bezpiecznie. Mamy spełnione trzy warunki. Teraz powiem komendę do zwrotu przez rufę, a załoga głośno odpowie: jest do zwrotu przez rufę. Do zwrotu przez rufę.
Jest do zwrotu przez rufę.
Przesiadam się na drugą burtę, utrzymując kurs. Wychylam ster około 10 stopni, odpadając od wiatru. Obserwuję pracę foka. Kiedy fok przestaje pracować, podaję komendę: lewy foka szot wybieraj, prawy foka szot luzuj, a sam zbieram szot grota. Utrzymuję cały czas wychylenie steru. Luzuję szot grota, prostuję ster. Kończę cyrkulację. Sprawdzam, czy płynę kursem pełny baksztag drugiego halsu. Tak, płyniemy kursem pełny baksztag drugiego halsu. Manewr zwrot przez rufę został zakończony. Do zwrotu przez rufę.
Jest do zwrotu przez rufę.
Prawy foka szot wybieraj, lewy foka szot luzuj. A sam zbieram szot grota, utrzymując wychylenie steru. Luzuję szot grota i prostuję ster, kończąc cyrkulację.